Passat C C dwa tysiące ósmy rok. Yy, sytuacja jest taka w tym samochodzie, że światła świecą maksymalnie do lewej i w dół. Podłączając się yy, z modułem świateł, z modułem zasięgu świateł, mamy taki tryb włączony. Przełączanie z ruchu lewostronnego na prawostronny aktywne. Oczywiście kasowanie błędów nie załatwia tutaj kompletnie sprawy. Słychać, że tam po kasowaniu adaptują się na nowo lampy, silniczki, no ale błąd zostaje cały czas. No i co tu można zrobić? No zresztą jest jeszcze jakiś błąd tam w lewej lampie, no ale to mniejsza z tym. To nie, nie, to nie o to chodzi. Często jest napisane w internecie, że z poziomu M F A można to zmienić, ale jak wejdę w lights, czyli światła, nie ma nic takiego, aby włączyć ten tryb, to się chyba nazywa dokładnie tryb turystyczny. Tego tu nie ma po prostu, już wyklikane jest na wszystkie sposoby. W radiu też takich żadnych opcji nie ma. No to co robiłem? Próbowałem to na przykład przez adaptację. Wchodząc w adaptację jest taka opcja, zresztą widać. Tu jest napisane dokładnie Travel Tourist Mode. Tylko że jak wchodzę w niego, to wywala wymagany dostęp. Wymaganie dostępu upoważnionego. To chyba tak trzeba interpretować dokładnie. No to dobra, no to, to wskazuje na to, że trzeba wpisać ten Security Access. Tutaj V C D S ładnie podpowiada, czyli piętnaście dwa osiem cztery. Daję wykonaj, dostęp zatwierdzony, wszystko fajnie. No to co, wchodzę w adaptację, żeby to wykonać. No i zobaczcie. I kicha. I kicha, to nie działa. Jaki jest na to sposób? W ogóle skąd ten błąd? Bo to wychodzi na to, że ktoś włączył tryb turystyczny, a tak naprawdę... O, ten błąd się rozchodzi. Ktoś włączył tryb turystyczny, ale w jaki sposób, skoro tu się nie da włączyć trybu turystycznego? Moja teoria jest taka, że widać, że ten samochód był robiony od przodu, by, by, że możliwe, że lampy są po prostu na przykład, albo jedna z lamp nie jest od tego auta i na przykład tamta lampa miała ten tryb włączony. No i przez to na przykład wychodzi ten, ten błąd teraz. No i jak to zrobić, skoro przez sterownik nie możemy tego puścić, a błąd cały czas figuruje? No i sposób jest na to dość yy, prosty, dość prosty, bo yy, trzeba po prostu przekodować na nowo sterownik. Robimy kodowanie.
Czy z rozpiska nie ma? No mniejsza z tym, robimy kodowanie tymi samymi numerami, nic nie zmieniamy, po prostu puszczamy, że na nowo kody idą. Kodowanie przyjęte. Wchodzimy w kody błędów i zobaczcie, jedyny błąd, jaki nam zostaje, to reflektory nie zostały wyregulowane. Czyli robimy teraz następnie adaptację. Pamiętacie, był błąd, że brak nastaw podstawowych. No to wchodzimy w nastawy podstawowe. Pinu w ogóle nie wklepywałem już. To jest cały czas to samo połączenie z autem. I tu jest Adjustment Position, Adjustment Learning. Wklepujemy to. Tu jest status, żeby uaktywnić. No to dajemy, tutaj klikamy on. Położenie regulacji wyuczone. I dziękuję. Po temacie. Wchodzimy w kody błędów. Czyściutko.